Jak powinna wyglądać prawidłowa nebulizacja młodszych dzieci z użyciem maseczki? Zapraszam na film. Dziecko powinno spokojnie siedzieć. Niemowlę należy trzymać na rękach w pozycji półleżącej albo na nogach rodzica. Tak robi się u niemowląt powyżej 6 miesiąca życia. Głowa dziecka nie może być przygięta do klatki piersiowej. Nie poleca się wykonywania nebulizacji podczas snu ani w pozycji leżącej. Nie należy wykonywać nebulizacji bezpośrednio po posiłku, gdyż niekiedy kaszel wywołany działaniem leku może sprowokować wymioty. Maska musi szczelnie przylegać do twarzy i obejmować nos oraz jamę ustną. Nawet niewielkie odchylenie maski od twarzy powoduje znaczne zmniejszenie dotarcia leku do oskrzeli i tym samym osłabienie efektu terapeutycznego. Szczelność w okolicy nosa ma kluczowe znaczenie, gdyż u dzieci młodszych niż 1,5 roku, czyli poniżej 18 miesiąca życia, aerozol dostaje się do dróg oddechowych głównie przez nos. Nieszczelności przy brodzie są akceptowalne. Podczas nebulizacji nebulizator, czyli pojemnik z lekiem, powinien być w pozycji pionowej. Pod koniec nebulizacji lub przy nierównomiernym rozpylaniu leku należy potrząsnąć pojemnikiem nebulizatora tak, aby lek, który osiadł na ściankach, opadł na dno pojemnika i został rozpylony do końca. Inhalację należy zakończyć, gdy z nebulizatora nie wydobywa się już aerozol.